Witajcie! Dzisiaj opowiem trochę o tym, dlaczego w ogóle testujemy oprogramowanie, czyli porozmawiamy o celu testowania. Kiedy na rozmowie kwalifikacyjnej zadaję pytanie testerom, jaki jest cel testowania oprogramowania, zwykle uzyskuję jedną odpowiedź, czyli po prostu wyszukiwanie defektów. Tymczasem celów testowania jest znacznie więcej i to właśnie one nadają wygląd całemu procesowi testowemu. Tak więc możemy testować w różnym kontekście, dążąc do osiągnięcia różnych celów testowania. Tak więc przejdę teraz do wymienienia według mnie najważniejszych celów testowania. Po pierwsze, celem testowania może być zapobieganie defektom i awariom w oprogramowaniu poprzez ocenę produktu pracy, takich jak historyjki, dokumentację, specyfikacje, sam projekt, oprogramowanie, czy też kod oprogramowania. Kolejnym celem może być weryfikacja wymagań wyspecyfikowanych w dokumentacjach, czyli innymi słowy jest to ocena tego, czy oprogramowanie jest zbudowane zgodnie z przyjętymi wymaganiami. Innym celem testów może być walidacja oprogramowania, czyli sprawdzenie, czy oprogramowanie działa zgodnie z oczekiwaniami użytkowników, interesariuszy, klientów. Jednym z ważnych celów testowania oprogramowania jest budowa zaufania do poziomu jakości przedmiotu testów. Czyli mówiąc innymi słowy, dzięki testom klient upewnia się, że oprogramowanie jest zbudowane poprawnie i działa w sposób właściwy. Oczywiście tutaj zależność jest prosta. Im mniej w danej fazie testu znajdujemy błędów, tym to zaufanie rośnie, tak? To znaczy, że oprogramowanie faktycznie jest pozbawione błędów albo po prostu tych błędów nie możemy znaleźć. Oczywiście dobrze znanym i istotnym celem testowania oprogramowania jest zmniejszenie poziomu ryzyka związanego z niedostateczną jakością oprogramowania. Czyli krótko mówiąc, wraz z znajdowaniem i usuwaniem kolejnych defektów, kolejnych awarii, zmniejsza się poziom ryzyka występowania awarii w środowisku produkcyjnym. Z punktu widzenia klienta jednym z najważniejszych celów testowania jest dostarczenie klientowi informacji, które pomogą mu podjąć świadomą decyzję co do dalszych losów oprogramowania. Czyli dzięki naszym informacjom klient może podjąć decyzję, czy można wypuścić na przykład oprogramowanie już do klientów, czy też na szeroki rynek, czy też na przykład oprogramowanie musi wrócić jeszcze do pewnych poprawek. Istnieje też jeden z bardziej formalnych celów testowania, jakim jest przestrzeganie zgodności z wszelkimi rodzajami umów, kontraktów, przepisów prawa, przyjętych norm czy też standardów. Istnieją branże, takie jak chociażby branża bankowa, która jest mocno regulowana przepisami prawa, ustawami czy normami legislacyjnymi, więc jednym z celów testowania może być właśnie weryfikacja oprogramowania pod tym kątem. Na koniec pamiętajmy, że to, jaki jest cel oprogramowania, ściśle determinuje to, jak będziemy wykonywać testy i jak będzie wyglądał cały proces testowy.